Dzień dobry, kochane strzelce. To będzie dla Was czytanie na miesiąc grudzień 2022. Czytanie jest skierowane tylko i wyłącznie do singli, także zapraszam serdecznie. Proszę, przyjmujcie tylko to, co z Wami rezonuje, resztę odrzucajcie, bo to jest czytanie ogólne i nie ze wszystkimi musi rezonować. Nawet nie o to chodzi, żeby rezonowało ze wszystkimi. Także jeśli ktoś się odnajdzie w tym czytaniu, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawi lajka albo jakiś komentarz. Jestem wdzięczna za każdą jedną Waszą aktywność i bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą aktywność. No właśnie każdą jedną za to, że tutaj wchodzicie i poświęcacie mi jednak swój czas. Strzelce, miesiąc grudzień 2022, single. Single, czytanie dotyczące uczuć. Czytanie na uczucia dla singli spod znaku Strzelca 2022. Ok, dobra, zaczynamy. Strzelce. Kochane strzelce. Jeszcze przy okazji zapraszam do czytań rocznych. Teraz jest grudzień, więc jest na to dobry moment, jeśli ktoś sobie życzy. Kontakt do mnie znajdziecie pod filmem. Zapraszam też na czytania prywatne, jeśli to, co robię z Wami, rezonuje, jeśli odczuwacie jakoś dobrze, to te moje przesłania i to do Was przemawia. Będzie mi bardzo miło, jeśli skorzystacie z moich usług, także zapraszam serdecznie. Coś mi się tutaj... No nic, musimy naprawić niektóre rzeczy. Dobra, zaczynamy, strzelce. Jak widzicie sytuację głupiec. Okej, dobra. Wychodzimy z energii głupca, to znaczy głupiec zaczyna nam tutaj całe jakby czytanie dla Was. I myślę, że to jest bardzo fajna, śmiała, nowa, taka pozytywna energia, ponieważ głupiec mówi nam tutaj w tym momencie, na tej pozycji o postawie, jaką przyjmujecie wobec tej całej sytuacji. I bardzo mi się podoba Wasza postawa, ponieważ jest beztroska, ponieważ nie boicie się ryzykować, ponieważ nie jesteście zamknięci. Wiadomo, single macie, nie jedno z Was, nie jeden z Was, nie jedna z Was ma po prostu złamane serce po jakichś niedobrych doświadczeniach i no co tu ukrywać, nie jest to nic sympatycznego, jeśli jest się samotnym, zwłaszcza przez dłuższy czas. Natomiast Wy, widzę, podchodzicie do tego bardzo fajnie i macie fajną, świeżą, otwartą postawę. Jesteście troszeczkę te nogi jeszcze jakby Was ciągną tutaj w stronę przeszłości, ale wzrok i Wasze wewnętrzne jakby decyzje są już skierowane na przyszłość i na to, co po prostu Was czeka. Także jesteście otwarci na to, co do Was idzie. Mam nadzieję, że same dobre rzeczy. Nie spinacie się, nie jesteście zdesperowani, nie zamartwiacie się, śpicie po nocach normalnie, jakby pogodziliście się z tym stanem, czerpiecie z niego to, co jest jakby na ten moment możliwe do osiągnięcia w waszym życiu, ponieważ no, są te chwile w naszym życiu, w których jesteśmy sami, ale pozostałe jakby poziomy, czy nasze pozostałe jakby elementy życia są jak najbardziej dla nas osiągalne. Także świetnie, bardzo, bardzo Wam gratuluję tej postawy, bardzo mi się podoba Wasza postawa. Ja tylko zobaczę, czy to jest dobrze widać tutaj w kadrze, ale chyba będzie dobrze widać. Dobra. Tak dopiero zaczynam te czytania i no i jeszcze muszę troszeczkę trochę rzeczy dopracować. Dobrze, świetnie, strzelce, super. Super, cokolwiek by się nie działo, widzę, że po prostu macie swoją taką no, postawa, powiem tak, postawa, jeśli chodzi o singli w ogóle, myślę, że wszystkich, postawa głupca jest chyba najbardziej taką pożądaną postawą. Tak naprawdę, trochę się rozgadam, przepraszam, ale wydaje mi się, że czasami na przykład strzelce, chciałam powiedzieć, no strzelce, ale single na przykład przyjmują postawę albo zamkniętą, albo bardzo się skupiają na reszcie na przykład swojego życia która dotyczy sfery pieniężnej, tak, albo jakiejś tam innej. Wy co do tej sfery tutaj uczuciowej jesteście świetnie nastawieni. Ja myślę, że wy znacie też swoją wartość spokojnie, że po prostu macie już ułożone wszystko w głowie, wiecie, na czym stoicie, wiecie, ile jesteście warci, nie dopowiadacie sobie, nie otwieracie jakoś przesadnie przed wszystkimi serca. Natomiast głupiec jest po prostu kartą też zaczynającą wy, a może przeczuwacie, że coś do was idzie. Może to jest po prostu karta otwierająca jakby się na coś nowego, bo może przeczuwacie, że coś do was idzie. Czasami mamy takie przeczucie, słuchajcie, w życiu. Mamy, nie wiadomo skąd, przez długi, długi czas nic, a później jakby coś od środka nas zapala i jakby ten proces, <laughs> na który czekamy, już dawał nam znak, że coś do nas idzie. No tego Wam życzę, jeśli tego oczywiście chcecie. Dobrze, idziemy dalej, nie będę przedłużać. Kochani, Jak Wy widzicie drugą osobę? Okej, dobra. Dobrze, słuchajcie, zamieniajcie sobie energię. Jeśli jesteście mężczyznami, mówię o kobietach. Jeśli kobietami, mówię o mężczyznach. Jeśli jesteście po prostu, jeśli macie inną orientację, po prostu dostosowujcie sobie, tak, do swojej sytuacji. Dlatego jeśli będę na przykład mówić o kobiecie, to nie zawsze to oczywiście musi być kobieta, tak? Natomiast tak, jak wy widzicie drugą osobę? Pokazuje się Królowa Mieczy, to znaczy Królowa Mieczy, ja w ogóle uwielbiam Królową Mieczy, słuchajcie, bo dla mnie Królowa Mieczy jest osobą niezwykle inteligentną, to w ogóle po pierwsze najważniejsze i myślę, że jednak ta głowa w naszym, jakby nawet jeśli chodzi o uczucia, głowa powinna, ja myślę, że wybaczcie, może się nie zgodzicie ze mną i wcale jakby bym się nie zdziwiła. Natomiast sama jestem po różnych doświadczeniach, sama jestem po różnych rozmowach, po różnych sytuacjach. Jakby też obserwuję postawę innych osób i wydaje mi się, że w każdej dziedzinie naszego życia, także i w miłości, jest potrzebny rozsądek. Bo co z tego, jeśli my otwieramy serce, prawda, przed kimś, ale na przykład ta znajomość nie ma racji bytu. Albo zakochamy się w kimś po prostu żarliwie i po prostu nie możemy się od kogoś oderwać, ale ten ktoś nas krzywdzi. Więc jakby nigdy nie zrozumiem, jako osoba stawiająca na intelekt przede wszystkim, ja oczywiście nie mówię, że tutaj trzeba być przy tym bardzo chłodnym i wykalkulowanym przy każdym po prostu jakimś tam geście romantycznym. Nie, absolutnie w ogóle nie o to chodzi. Natomiast jeśli dla naszego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa na przykład naszych dzieci, gdzie niejednokrotnie mamy już dzieci, prawda, a jesteśmy singlami, ważne jest zachowanie rozsądku i bezpieczeństwa, po prostu przede wszystkim. Ale znowu się rozgaduję. Dobrze, Królowa Mieczy, słuchajcie, no widzicie drugą osobę jako przede wszystkim osobę dojrzałą, osobę być może właśnie po przejściach, osobę bardzo inteligentną, może z ciętym językiem, osobę, która się broni wtedy, kiedy musi. Osobę, która być może przyjmuje wobec Was, bo jest trochę do Was odkręcona tyłem, przyjmuje wobec Was postawę taką troszeczkę chłodną, bo Królowa Mieczy, aczkolwiek ja mówię, uwielbiam tą energię za po prostu za jej rozsądek i równowagę, którą w sobie nosi. Natomiast Królowa Mieczy no, też jest bardzo często i oczywiście słusznie, no bo tak się to interpretuje i tak się to powinno interpretować, odczytywana jest jako osoba po prostu chłodna. Więc ona może być kobietą na przykład, oczywiście albo mężczyzną, tak? Ja mówię tutaj, że ta karta reprezentuje energię osoby dojrzałej, intelektualnie bardzo wysoko rozwiniętej, być może wysoko wykształconej, która po prostu bardzo dobrze zna swoją wartość, ale przy tym, że przeszła już niejedno z jednego, jak to się mówi, pieca jadła chleb, ona już wie, ta osoba, jaką ma w sobie wartość, więc ona jakby nie rozmienia się na drobne i ona nie od razu otwiera się przed wszystkimi. O, to chcę powiedzieć, bo no głównie to czytanie dotyczy tutaj spraw sercowych. Także jeśli macie przy sobie osobę, która Was zainteresowała, bądź na którą macie oko, bo ten głupiec jakby rzuca na nią okiem, więc możecie mieć osobę przy sobie, którą jesteście po prostu zainteresowani, to ta osoba, ona jest bardzo rozsądna, ona się trochę odkręca tyłem, ale to może wynikać nie z waszej postawy, ani nie z tego, że wy na przykład was nie lubi, czy nie zwraca na was uwagi. Ona może zwracać na was uwagę, ale po prostu te pierwsze jej jakby reakcje mogą być odczytywane chłodno. No nie sposób się nie zgodzić, tak, z tym, że jeśli ktoś na przykład, no jakby nie wykazuje nam przesadnego jakiegoś zainteresowania, możemy to odczytywać w taki sposób. Natomiast Królowa Mieczy, jeśli już dopuści do kogoś do siebie i otworzy się przed nim, to jest, powiem Wam, że niezwykle, niezwykle uczuciowa, niezwykle wrażliwa, bo ona tą wrażliwość chowa w środku, więc ona się otwiera powoli, ale po prostu musi nabrać zaufania do kogoś. Więc jeśli kimś takim jesteście zainteresowani, to ta osoba bardzo wysoko ceni sobie waszą postawę w sensie takiej dojrzałości, równowagi w dawaniu i braniu oczywiście, braku pośpiechu z czymkolwiek. Także ta osoba nie lubi, jak się na przykład jej się narzuca ktoś, bo nie. I tak, myślę, że już wiecie, jeśli macie taką osobę. Jeśli nie, jeśli single, zupełnie nie macie jakby na oku takiej osoby, być może, i to jest dobra, fajna sprawa dla Was teraz na to czytanie, że oczywiście taka osoba się może pojawić na Waszej drodze i Wam serdecznie gratuluję tego, jeśli by taka była sytuacja. Albo oczywiście mężczyzna, albo kobieta, to sobie tak wiadomo zamieniajcie. Dobrze, i jakie wy działania podejmiecie w stosunku do tej osoby? No szóstka kielichów, słuchajcie. Szóstka kielichów to jest nasza bratnia dusza. To jest nasz bliźniaczy płomień. W ogóle robię dopiero drugie czytanie, natomiast akurat jeśli chodzi o singli na grudzień, ale bardzo ładnie się to przedstawia. Co by się dalej nie położyło, to po prostu wasza postawa, wasza sytuacja. W ogóle jesteście w grudniu bardzo fajni, radośni, otwarci.
Wracacie być może do jakiejś rodzinnej strony, do dzieciństwa, bo szóstka kielichów to jest też nasze dzieciństwo, doświadczenia, wspomnienia z dzieciństwa, takie radosne chwile, docenianie takiej bliskości z bliskimi osobami. Także jeśli na przykład zdarzy Wam się, że na Boże Narodzenie wracacie w rodzinne strony, to być może spotkacie tam kogoś po prostu z dzieciństwa, o kim już dawno mogliście zapomnieć. I okazać się może, że to jest po prostu ta osoba. <laughs> Coś pięknego, słuchajcie, no kielichy w ogóle pojawiły się tutaj, jest głupiec, czyli jest nowa znajomość, być może z przeszłości. To mogą być też nasze przeszłe wcielenia, jeśli w nie wierzycie. A myślę, że osoby oglądające takie sprawy zdają sobie z tego doskonale sprawę, że oczywiście jest to możliwe. Także doskonale się znacie. Jeśli będzie jakieś połączenie między Wami, to po prostu świetna zabawa, świetna rozmowa, wspólne zainteresowania. Także piękna jakby energia tutaj z Waszej strony. Zobaczymy, co z drugiej strony. Jak ta osoba widzi sytuację. O, no właśnie. Dziewiątka mieczy. No dziewiątka mieczy jest kartą stresu, jest zamartwiania się, nieprzespanych nocy i w ogóle ona tutaj martwi się strasznie. To jest ta królowa <laughs> mieczy, czyli jakby tu jest jakiś problem, czyli to jest ta osoba, ona może niekoniecznie jeszcze Was widzieć na przykład, jakby w sensie kandydatki czy kandydata, tak, na przykład do jakiegoś związku, albo przeciwnie, albo może Was zauważyła i po prostu teraz martwi się o to, jak to dalej poskładać, bo jakby ona wie, że już trochę przeszła i może być zamknięta i teraz się stresuje. W każdym bądź razie, jeśli jest taka osoba albo spotkacie taką osobę, wiedzcie, że ona jest w tej sytuacji taka postawiona troszeczkę, może jeszcze na przykład nie wyszła z poprzedniego związku do końca, może ma jakiś dylemat, jest coś, co ją po prostu stresuje. Jest coś, co jest powodem stresu tej osoby, że ona po prostu jest tą sytuacją, ona nie jest jakby zamknięta, tylko ona ma jakiś nieprzepracowany problem, martwi się. No wiecie, no może też być oczywiście tak, że ona po prostu zwraca na Was uwagę, ta osoba. I martwi się, czy na przykład Wam się spodoba, tak? No nic, idziemy dalej, dobrze, zobaczymy. Jak widzi Was ta osoba? O, <laughs> słuchajcie, no pięknie! Zobaczcie, jak to się ładnie układa. Giermek denarów. Wy ją zapraszacie gdzieś, tą osobę. Giermek denarów to jest karta, która świadczy o jakimś na przykład zaproszeniu na kawę, na drinka, na po prostu wspólne wyjście do kina. Zaczęcie, po prostu początek jakiejś rozmowy, początek jakiejś znajomości. Także Wy tutaj pięknie, wy tutaj wystartujecie po prostu do tej osoby i świetnie, że to zrobicie, świetnie. No zobaczcie, to się tak ładnie układa, że Wy jakby tutaj przynosicie tej królowej po prostu jakąś propozycję, tak?
Jeśli to jest Boże Narodzenie i po prostu obdarowujecie siebie prezentami, macie taką tradycję, obchodzicie po prostu święto, bo nie każdy obchodzi, to być może to jest jakiś mały podarunek, tak? Jakiś taki mały gest z waszej strony do tej królowej. Ja myślę, że ona to doceni. Ona może tego nie, może na początku tego na przykład po niej nie widać, ale ja myślę, że ona to doceni. Świetnie się zachowujecie, piękną macie postawę, spotykacie osobę, która może być jeszcze przez chwilę zestresowana, może się martwić o coś. To może nie jest jeszcze ten miesiąc, w którym ona się przed wami do końca otworzy, ale wiem, że jesteście kimś zainteresowani, single, drogę, albo po prostu spotkacie kogoś, kim będziecie zainteresowani i zaproponujecie komuś wspólne wyjście na przykład. Odezwiecie się na pewno do tej osoby. Jakie działania podejmie ta osoba? No właśnie, papieżyca, czyli słuchajcie, to jest osoba, która, ona jest papieżyca, królowa mieczy, powiedziałam, że to jest osoba bardzo inteligentna, bardzo mądra, papieżyca za to, czyli arcykapłanka, inaczej w innych taliach nazwana, jest osobą, która zbiera informacje, doświadczenia, pracuje w ukryciu, jest bardzo delikatna, jest jakby tak zaowalowana taką, troszeczkę jest taka tajemnicza, bardzo, znaczy troszeczkę, bardzo jest tajemnicza. To znaczy ona posiada pewną wiedzę i ona też jakby tutaj praktycznie jest takim lustrzanym odbiciem tutaj tej energii Królowej Mieczy, przy czym jest no niestety bardzo cicha, to znaczy komunikacja z jej strony może być utrudniona. Ja mówię, ona jest czymś zamartwiona. Ona nie chce na razie pokazywać zainteresowania wami. Musicie po prostu <laughs> znaleźć sposób, żeby przebić się przez tą ścianę, bo nie widzę z jej strony odmowy, nie widzę z jej strony ewidentnego zablokowania się na was. To są problemy, które, to są czy problemy, czy emocje, które po prostu ta osoba jeszcze musi przepracować, albo sprawy, które musi dokończyć po prostu w swoim życiu. Dlatego ona sobie daje na wstrzymanie. Papieżyca jest po prostu, mówię, taką cichą, jest między wami cisza tutaj ze strony tej osoby. Ale to nie jest nic złego, tak? Bo to mówię, jest czytanie miesięczne. A to może być na przykład w połowie miesiąca, może się zmienić energia, może albo pod koniec grudnia, tak? No zobaczymy, co was łączy. Cesarzowa. No cóż, no cesarzowa. Cesarzowa. Słuchajcie, no cesarzowa jest... Być może, bo w ogóle cesarzowa to jest taka, wiecie, matka, żona, ona ma jakiś autorytet, no bo to jest taka jakby osoba w naszym na przykład rodzie, gdzie tutaj przy tej szóstce kielichów mówiłam na przykład o powrocie do jakichś stron rodzinnych albo spotkaniach rodzinnych, być może cesarzowa jest osobą, która po prostu Was pozna ze sobą. Być może jest to Wasza wspólna jakaś znajoma, czy jakaś dalsza rodzina, gdzie po prostu, no mówię, no bo cesarzowa jest osobą na stanowisku, jest osobą bardzo taką godną, bardzo dojrzałą. Wiecie, to jest nasza taka babcia, taki nasz dobry jakby przewodnik, który widzi z góry, jakby z zewnątrz całą sytuację i skoro taka energia Was łączy, bo to może być też za sprawą, na przykład to Wasze poznanie kogoś może być za sprawą takiej osoby. Cesarzowa też oczywiście mówi nam o tym, że macie duży potencjał na rozwinięcie sytuacji, dlatego że cesarzowa jest osobą często pokazywaną w ciąży, to znaczy ona jest w ciąży, tak? Czyli jakby dojrzewa w niej coś, jest jakieś ziarenko, które ktoś zasiał, prawdopodobnie ty wyszedłeś z inicjatywą, czy wyszłaś z inicjatywą i po prostu jakby rośnie w was ta chęć, to, że wy chcecie po prostu dalej rozwijać ten związek, że uczucie między wami rośnie, jest zasiane ziarenko i jakby jeśli to was łączy, bo to jest karta na energii, co was łączy, no to jest to po prostu chęć rozwinięcia dalej tej sytuacji, tej znajomości. Co was dzieli? Umiarkowanie. No, karta wyzwania to jest takie umiarkowanie, czyli wiecie, umiarkowanie bardzo często pokazuje się, to jest taki dobry timing, to znaczy spotykamy się, czy w ogóle spotyka nas coś w dobrym miejscu i w dobrym czasie. Czyli właśnie, ja tutaj mówiłam, że to może być nieodpowiedni czas dla tej osoby troszeczkę, co nie znaczy, że jest odkręcona od Was w ogóle. Ja myślę, że nie powinniście rezygnować z tej znajomości, ponieważ czas może po prostu coś tutaj zablokować. Jest potrzebna cierpliwość z Waszej strony, kochani. Cierpliwość, spokój i jeśli nie w tym miesiącu, to w następnym być może coś tam się więcej wykluje, zadzieje. Tego Wam serdecznie życzę, jeśli oczywiście tego chcecie. Natomiast no dzieli Was po prostu to, że ta osoba nie może sobie w tym momencie jakby pozwolić na coś. Ja przy tej dziewiątce mieczy, kiedy ta osoba się właśnie zamartwia strasznie czymś, mam wrażenie, że ona by chciałaby bardzo po prostu tutaj, bo jest coś w niej, dojrzewa w niej coś.
Natomiast to nie jest dla niej sprzyjający moment. Być może trzeba przeczekać, być może ta osoba na przykład gdzieś wyjedzie na chwilę, tak? I nie będzie możliwości, żeby rozwijać w tym momencie, w danym miesiącu sytuacji, ale no zobaczymy. Kochani, życzę jak najlepiej oczywiście. Jaki jest wynik końcowy? Przepiękny, rycerz pucharów. Rycerz pucharów to jest książę na białym koniu, to znaczy to jest energia przepiękna, natomiast mało jeszcze uziemiona, to znaczy są to piękne słowa, są to obietnice, jest bardzo romantycznie między wami, bardzo, szczególnie z twojej strony. I ja myślę, że to wszystko zmierza w dobrym kierunku, dlatego że tylko trzeba po prostu na to troszeczkę poczekać. Takie mam wrażenie przez to umiarkowanie tutaj, przez tą kartę, tak mi się wydaje. Poczekajcie na tą osobę, kochani, proszę was, bo ta osoba, powiem wam, Królową Mieczy ja obdarzam największym uczuciem, bo jestem... Ja po prostu no mam sentyment do takich osób, ponieważ znam dużo takich kobiet, przede wszystkim kobiet, no bo to oczywiście są moje koleżanki, może nie strasznie dużo, ale kilka wystarczy, żeby wysłuchać niektóre historie i których po prostu Królowa Mieczy, pokazująca się właśnie w takiej energii tutaj tego czytania, doświadczyła w swoim życiu, a wcale po prostu na to nie zasłużyła. Więc kochani, jest ona w środku, ta kobieta czy ten mężczyzna są w środku bardzo wrażliwi, także na siłę tutaj nic nie burzymy. Oni w swoim czasie otworzą się przed wami, tylko w dogodnym czasie. W tym momencie nie jest to dobry miesiąc, natomiast widzę po was, że jesteście zadowoleni, jesteście szczęśliwi, jesteście romantyczni, zaczynacie coś nowego. Wasza postawa jest piękna, otwarta, zapraszająca, oczekująca, wyważona. Wy tutaj nie przyspieszajcie niczego, natomiast jeśli tak czujecie, owszem, obdarzajcie tą osobę taką otoczką, taką aurą, wiecie, przyjacielską, dobrego słowa, zadzwonienia, spytania, co słychać, bo może ta osoba przeżywać jakieś ciężkie chwile w tym miesiącu. Więc myślę, mi się wydaje, że waszym wyzwaniem jest w tym miesiącu to, żeby po prostu wykazać się mądrością, cierpliwością i taką, wiecie, dobrocią w stosunku do tej osoby i współczuciem. I bardzo to będzie docenione. Pięknie. Pod spodem mamy wisielca. Jeszcze mamy królową pucharów, czyli no, już jakby przechodziła już z czasem, bo wisielec, słuchajcie, czyli tło tego czytania, wisielec to są wstrzymane rzeczy, to trzeba odczekać, na razie tutaj nie ma żadnego ruchu. Mówiłam o tym, że to jest jeszcze nie ten moment, wstrzymujemy się w tym miesiącu, jeśli będzie taka potrzeba, jeśli dostaniecie sygnał od tej osoby, że przepraszam, ale ja w tym miesiącu nie jestem w stanie poświęcić ci ani czasu, ani nie mogę z tobą wyjść, albo mam pewne sprawy, które muszę pozałatwiać i Przełóżmy po prostu tą Twoją propozycję, ok? Jest wszystko w porządku, fajnie, dziękuję, że się odezwałeś, ale po prostu nie mamy szans na to w tym miesiącu. Ja mam albo za dużo na głowie, albo muszę niektóre rzeczy pozakańczać, bo po prostu nie będę dostępna w tym miesiącu dla Ciebie. Przeczekujemy, wisielec wstrzymuje niektóre rzeczy i tak właśnie widzę to czytanie. Natomiast Waszym zadaniem jest przeczekanie tego i widzę, że robicie to pięknie, z cierpliwością, z wyrozumiałością, ze zrozumieniem drugiej strony, a na czym polega po prostu miłość i dawanie i jakby wzajemne szanowanie się. No trzeba po prostu na niektóre rzeczy poczekać, uszanować, nie tylko brać, ale pokazać, że też można dać coś z siebie, dobre słowo, cierpliwość, to, że rozumiemy kogoś, samo zrozumienie po prostu czyjejś ciężkiej sytuacji jest czymś pięknym, a po prostu <laughs> nawet czasami nie każdego już teraz na to stać, co jest bardzo przykre, ale wy pięknie się tutaj zachowujecie. Kochani strzelce, no single, macie przed sobą nowy początek i dużo zależy od Was w tym miesiącu. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zapraszam do czytań prywatnych, rocznych, jeśli tego chcecie. Kontakt macie pod filmem. Jeszcze raz gratuluję. Wykazujecie się naprawdę piękną postawą. Macie przed sobą kobietę czy mężczyznę godnego czy godną zaufania i nie poddawajcie się w tym miesiącu, bo będzie warto poczekać. To jest zawsze osoba, na którą warto poczekać. Ta cesarzowa, która przychodzi tutaj z tej królowej do cesarzowej, tylko o tym jakby świadczy i to tylko mi potwierdza. Nie przedłużam, gratuluję, widzimy się w styczniu. Buziaczki, pa!